Dwie godziny po zakończeniu spotkania.
Przed nami bardzo interesujący spektakl, na który zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Włodek, co można powiedzieć o dzisiejszym meczu?
Na razie krótko, nie widzę tutaj faworyta.
No i zaczął nam się ten mecz. Sabaje, Evra, Nasri. Ależ walka o piłkę. Rami, Evra, Sabaje, Nasri, Ribery. Ach, kapitalne podanie. Czy to wykorzysta? Dobrze zablokował. Była okazja, szkoda, że ją zmarnowałeś. Rzut rożny dla Francji. Strzał głową. Brawo! Gol! Popatrzmy na powtórkę, jak ładnie wykonany rzut rożny, ale zdecydowanie zbyt statyczna gra obrońców.
To prawda, zbyt wielu graczy było niepokrytych.
Mamy pierwszą bramkę, jest jedenasta minuta. Podał do partnera. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? O wiele za wysoko nad poprzeczką. W ostatniej chwili przejęli. Świetna współpraca. No było gorąco, ale zdołał odebrać. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Podanie. Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Evra. Sabaye. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Nie wiem, czy państwo wiecie, że Mistrzostwa Europy to rozgrywki, które ciągle się zmieniają.
Najpierw w turnieju grały po cztery zespoły, później po osiem, teraz gra szesnaście. W dwa tysiące szesnastym roku we Francji.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Dobrze próbował, ale stracił. Sędzia gwizdże, mamy zagranie ręką. Sabaye. Ładne dogranie. No, złe krycie i będzie szansa. Zdążył w ostatniej chwili. O, udało mu się ładnie podać. I no, zażegnali niebezpieczeństwo. Od rzutu z autu rozpoczną piłkarze Francji. Ribery. No i piłka wyszła poza pole gry. Piłka wyszła na aut i od bocznej linii Francuzi. Nasri. Rzeczywiście dobre podanie. Podanie w pole karne. I piłka wybita do przodu. No, udało się przejąć. Nasri. Ależ wspaniale grają piłką. Benzema. Malouda.
Tak, to ważny przechwyt. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
Trener wprowadził dwóch rezerwowych. Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Oddał piłkę. Dobra interwencja obrony. Sabaye. Evra. Ależ akcja! Ależ podanie. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. No może być groźnie, rzut wolny dla Francuzów.
Na szczęście obyło się bez kartki.
Pewnie chwyta ten strzał z rzutu wolnego. Mexes. Kolejne podanie. Ale znakomicie! Nie ma gola. Francja za moment z rzutu rożnego. Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Nasri. Przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacjach jeden na jeden. Brawo, ładnie podał.
Szanowni Państwo, przypominamy, że rzucanie czymkolwiek przedmiotami oficjalna maskotka jest zabronione i nie będzie tolerowane.
Sabaye oddaje piłkę koledze. Piłka trafia w gracza z pola. Stracili piłkę.
Osoby naruszające ten zakaz zostaną natychmiast wylane ze stadionu.
Ach, szkoda, strata. Nie, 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 nie.
Kontynuują atak. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Równoczesna zmiana w obu drużynach. Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo! Sabaye. Mexes. Menes. Sabaye. Och, ładnie to zrobił. Szansa! Oddaje strzał. No, jest dzisiaj groźny i głodny gry i goli.
Chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Rami. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć. Sabaye. Evra. Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Celnie, dobrze. Czyste wejście, Patryk Evra przy piłce. Ależ piękne podanie. Szansa! Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
Brawa dla bramkarza. Bramkarz to dzisiaj prawdziwa ostoja tego zespołu. Brawo!
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ma wolne pole, no, zdecyduje się na centrę. Jest szansa, jakże ważna bramka dająca wyrównanie na kilka minut przed końcem. Popatrzmy na powtórkę i na zaskoczenie rywala.
Trudno się dziwić, skazywani byli na porażkę, a jednak remisują. Taki oto właśnie sposób wyrównali stan meczu.
Odnotujmy, mecz zakończony w regulaminowym czasie gry i mamy remis.